W głębi serca każdego człowieka kryje się pragnienie, by być blisko Boga, by odczuwać Jego obecność w codziennym życiu. Wyobraź sobie cichą, urokliwą kapliczkę w sercu lasu, gdzie promienie słońca przebijają się przez liście drzew, tworząc złote plamy na ziemi. To miejsce, w którym wiele osób przychodzi w poszukiwaniu spokoju, wytchnienia i nadziei. Właśnie w takim miejscu, wśród śpiewu ptaków i szumu wiatru, zaczyna się nasza opowieść o sekretnej modlitwie, która może odmienić życie każdego z nas. Panie, Ty znasz moje serce. Wiesz, co noszę w sobie, jakie lęki i pragnienia skrywam w najciemniejszych zakamarkach duszy. Proszę Cię, przyjdź do mnie. Otwórz moje oczy na Twoją miłość. Na Twoją łaskę, która jest zawsze obecna, nawet gdy jej nie dostrzegam. Te słowa, pełne szczerości i pokory, mogą stać się kluczem do duchowej przemiany. Każdego dnia, gdy stajemy przed wyzwaniami, warto pamiętać, że nie jesteśmy sami. Nasza wiara i modlitwa mogą przenieść nas przez najtrudniejsze chwile. W miarę jak zanurzasz się w tę modlitwę, poczujesz, jak Twoje serce otwiera się na Bożą miłość. Zabierz moje wątpliwości, Panie. Spraw, abym mógł ufać Tobie w każdej sytuacji. Pomóż mi dostrzegać Twoje działanie w moim życiu, nawet wtedy, gdy wszystko wydaje się być przeciwko mnie. Kropka. Każde słowo wypowiedziane z głębi serca staje się mostem między Tobą a Bogiem. W tym intymnym dialogu odnajdziesz pocieszenie i siłę, które pozwolą Ci stawić czoła trudnościom. Kiedy modlisz się w ten sposób, zaczynasz dostrzegać, że Twoje życie nabiera nowego sensu. Dziękuję Ci, Panie, za wszystkie błogosławieństwa, które mnie otaczają. Za rodzinę, za przyjaciół, za każdą chwilę radości. Pomóż mi być wdzięcznym, nawet w trudnych chwilach, bo wiem, że każda próba jest lekcją, którą muszę przejść. Ta postawa wdzięczności otwiera drzwi do prawdziwej radości, niezależnie od okoliczności. Panie, daj mi siłę, bym mógł przebaczać tym, którzy mnie zranili. Uczyń moje serce otwartym na miłość, nawet w obliczu bólu. Niech Twoja łaska napełnia mnie, abym mógł być narzędziem Twojego pokoju. Przebaczenie to nie tylko dar dla innych, ale także ogromny krok w kierunku wewnętrznego uzdrowienia. Kiedy uwalniasz gniew i żal, otwierasz przestrzeń na miłość i pokój, które mogą zagościć w Twoim sercu. Czasami, w obliczu trudności, czujemy się samotni i zagubieni. Panie, prowadź mnie przez ciemności. Bądź moim światłem, które rozprasza mrok. Kiedy czuję, że moje siły słabną, przyjdź do mnie i napełnij mnie swoją mocą. Ta modlitwa staje się nie tylko prośbą o pomoc, ale także wyrazem głębokiej wiary w Bożą obecność. W chwilach kryzysowych pamiętaj, że nie jesteś sam. Bóg jest zawsze z tobą, gotowy, by prowadzić cię przez najtrudniejsze ścieżki. Boże, strzeż mojej rodziny, mojej ojczyzny. Proszę Cię, otocz ich swoją opieką, napełnij ich miłością i pokojem. Niech każdy dzień będzie dla nich błogosławieństwem. Modlitwa o ochronę dla bliskich jest wyrazem miłości i troski, a także zaufania w Bożą opiekę. Wspólnie, w jedności i miłości, możemy tworzyć silne fundamenty, na których zbudujemy przyszłość. Kiedy zaufasz tej modlitwie, odkryjesz, że rzeczywistość zaczyna się zmieniać. Panie, spraw, abym był światłem dla innych. Niech moje słowa i czyny niosą Twoją miłość i pokój. Pomóż mi być świadkiem Twojej łaski w tym świecie, który tak bardzo jej potrzebuje. W miarę jak stajesz się narzędziem Bożej miłości, zmieniasz nie tylko swoje życie, ale także życie tych, którzy Cię otaczają. Na koniec swojej modlitwy dziękuję Ci, Panie, za tę chwilę bliskości. Niech moje serce zawsze będzie otwarte na Twoje prowadzenie. W Twoim imieniu proszę, niech Twoje błogosławieństwo spocznie na mnie i na moich bliskich. Ta modlitwa, pełna miłości, nadziei i wiary, staje się narzędziem, które może odmienić Twoje życie na zawsze. Wierzę, że każda modlitwa, każda rozmowa z Tobą, Panie, otwiera przede mną nowe drogi. Kiedy zamykam oczy, czuję Twoją obecność jak delikatny powiew wiatru, który przynosi ukojenie i pokój. W tych chwilach, pełnych ciszy, odkrywam, że nie jestem sam. Ty zawsze jesteś obok, gotowy wysłuchać, zrozumieć i dać siłę, gdy najbardziej jej potrzebuję. Panie, dziękuję Ci za wszystkie dary, które mi dałeś. Czasem trudno mi dostrzegać je w codziennym zgiełku, lecz wiem, że w każdej chwili jesteś przy mnie. Pomóż mi dostrzegać piękno w małych rzeczach, w uśmiechu sąsiada, w śpiewie ptaków, w blasku słońca rozświetlającego mroki mojego serca. Niech moje oczy pozostaną otwarte na Twoje cuda, które tak często ukryte są w prostocie życia. Czuję, że każdy krok, który stawiam, prowadzi mnie bliżej do Ciebie. Kiedy napotykam trudności, przypominam sobie, że jesteś moją opoką. Moje lęki, obawy, wszystkie te ciemne chmury, które czasami spowijają mój umysł, muszą ustąpić Twojemu światłu. Niech Twoja miłość wypełni mnie po brzegi, a ja będę mógł dzielić się nią z innymi. Pragnę być świadkiem Twojej dobroci w świecie, który tak bardzo jej potrzebuje. Panie, proszę Cię, abyś otoczył moją rodzinę swoją opieką. Niech nasze domy będą pełne miłości, zrozumienia i radości. Chcę, abyśmy potrafili wspierać się nawzajem, a w chwilach kryzysu pamiętać, że razem możemy pokonać każdą przeszkodę. Niech nasze serca będą napełnione przebaczeniem, abyśmy umieli wybaczać sobie nawzajem, tak jak Ty nam wybaczasz. Wiem, że życie nie zawsze jest łatwe. Czasem przychodzi nam zmagać się z bólem, stratą, cierpieniem. W takich chwilach, kiedy wszystko wydaje się beznadziejne, przychodzę do Ciebie, Panie, z moimi zranieniami. Niech Twoja łaska będzie moim lekarstwem. Pomóż mi znaleźć nadzieję w najciemniejszych momentach, a także siłę, aby podnieść się, gdy upadnę. Pragnę być przykładem dla innych, że nawet w trudnych czasach można odnaleźć sens i piękno. Kiedy patrzę na naszą ojczyznę, czuję głęboki niepokój, ale także nadzieję. Proszę Cię, Panie, abyś błogosławił naszą Polskę. Niech nasze serca będą zjednoczone w miłości do siebie nawzajem i do naszej ziemi. Pragnę, aby każdy obywatel czuł się częścią tej wspólnoty, w której panuje pokój i szacunek. Niech Twoja obecność prowadzi nas ku lepszej przyszłości, a nasze modlitwy przyczyniają się do uzdrowienia naszego narodu. Panie, wyrażam moją wdzięczność za Twoją bezwarunkową miłość. Pomóż mi przekazywać tę miłość innym, nie tylko słowem, ale i czynem. Niech każdy dzień będzie dla mnie okazją do bycia Twoim narzędziem, aby zasiać nadzieję w sercach tych, którzy czują się zagubieni. Niech moje ręce pracują na rzecz dobra, a moje serce bije w rytmie Twojej miłości. Wiem, że modlitwa ma moc. Czasem zmienia serca, a innym razem zmienia nas. Dlatego będę modlić się nie tylko za siebie, ale także za tych, którzy mnie otaczają. Za wszystkich, którzy cierpią, za tych, którzy potrzebują wsparcia i za tych, którzy stracili nadzieję. Niech moja modlitwa będzie mostem do ich uzdrowienia, a Twoja łaska niech spłynie na każdego z nas. Na koniec, Panie, dziękuję Ci za Twoją obecność w moim życiu. Wiem, że jesteś moim przewodnikiem, moim światłem, moim zbawieniem. Niech moja wiara rośnie z każdym dniem, a moje serce pozostań otwarte na Twoje wołanie. Proszę, niech Twoje błogosławieństwo spocznie na mnie, na mojej rodzinie, na mojej ojczyźnie. Niech nasze życie będzie świadectwem Twojej miłości, a każdy dzień niech będzie nową szansą na odkrycie Twojej obecności. Amen. W miarę jak kończysz tę modlitwę, czujesz, jak wypełnia cię spokój. Wiesz, że Twoje serce jest otwarte, a Twoje życie zyskuje nowy sens. Każde słowo, które wypowiedziałeś, staje się fundamentem nadziei, który możesz dzielić z innymi, a Twoja wiara staje się latarnią prowadzącą Cię przez życie.